Federacja Świętokrzyskich Organizacji Pozarządowych Horyzont ma za sobą drugie seminarium dla organizacji zainteresowanych przystąpieniem do Związku Stowarzyszeń.
Jesteśmy, że tak powiem, w takiej fazie końcowej informacyjno-promocyjnej dotyczącej założeń Federacji Świętokrzyskich Organizacji Pozarządowych, jej celów, misji. Nie wiem, podzieliliśmy sobie na pewne bloki, którymi federacja ma się zajmować.
Federacja za cel stawia sobie uczestniczenie w różnego rodzaju konsultacjach, stanowienie prawa lokalnego i bycie twarzą sektora pozarządowego w województwie świętokrzyskim. W Federacji Horyzont chcą przede wszystkim budować wysoką jakość tych organizacji i dbać o kondycję prawną i finansową.
Tylko i wyłącznie oferta federacji w formie właśnie w ramach tego projektu doradztwa finansowego, marketingowego, prawnego, pozyskiwania środków, zarządzania, promocji, marketingu będzie skierowana tylko dla członków federacji.
W całym województwie jest już około 30 członków, którzy przystąpili do federacji. Na terenie powiatu ostrowieckiego do tej pory zgłosiło się 3 organizacje, ale chętnych już jest więcej.
Wiem, że część organizacji jest już zdeklarowana do tego, żeby przejść tą procedurę przystępowania do federacji, to znaczy podjąć uchwały albo zarządu, albo walnego o wstąpieniu do organizacji takiej sieciowej, jaką jesteśmy.
Organizacje przynależne mogą liczyć na korzyści wynikające z członkostwa. Na wniosek członka federacja będzie mogła wyznaczyć doradcę, który pomoże w rachunkowości, finansach, marketingu, planowaniu strategicznym.
Wypracujemy mnóstwo różnego rodzaju dokumentów, które każda organizacja powinna posiadać. I dla organizacji członkowskich te dokumenty będą do ściągnięcia ze strony internetowej federacjahoryzont.pl. Także to będzie pierwsza sprawa. Oczywiście dostęp do tego będzie po wpisaniu hasła dla danej organizacji.
Drugie szkolenie skupiało się przede wszystkim na rozmowie o budowaniu i podwyższaniu jakości stowarzyszeń w sprawach organizacyjnych, zarządzaniu i finansowaniu działań. Federacja chce w organizacjach pozarządowych budować świadomość, że poprzez prowadzenie działalności gospodarczych mogą generować dochody i zatrudniać pracowników.
Swoje cele mogą realizować nie tylko w oparciu o wolontariuszy, którzy są bezcenni, ale mogą realizować w oparciu o profesjonalną kadrę, czyli pracowników, którzy będą pracowali na rzecz wypracowania celów i poświęcali swój czas nie w czasie wolnym.
Federacja Horyzont 27 lutego otrzymała wpis do Krajowego Rejestru Sądowego. Oznacza to formalne rozpoczęcie działalności jako pełnoprawnego związku stowarzyszeń. Wszystkie organizacje, które do niej przystąpią, mogą korzystać w pełni z pomocy, którą oferuje.